Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Tu R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia. Poranny show w R M F F M.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Cały czas we wszystkich telewizjach informacyjnych na całym świecie mamy podgląd na wszystkie z nich, śledzimy to. Wszędzie oczywiście Kapitol i Stany Zjednoczone. Słuchajcie, no jest dopiero siódmy dzień stycznia, a tu już się takie cyrki dzieją. Może ten dwa tysiące dwudziesty to nie był taki zły?
No. To był taki zły rok, no. Oby, obyś się mylił, ja, Jacenty.
Ale my się, a my się dopiero rozkręcamy.
Obyś się mylił, chłopie.
Ale właśnie, a propos kolejnego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jest najnowsza przepowiednia znanej wizjonerki o Polsce.
Mm.
Tutaj czytam Aida Kosojan-Przybysz i tutaj cytat. Pojawią się w tym roku dwie ważne osoby.
Już się pojawiły. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski, zapraszamy.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Teraz wieści z Francji. Tam zaszczepić chce się tylko czterdzieści procent obywateli. Tutaj trafiłem na taką informację.
Zapisujcie, e, Francuzi, jak zwiększyć zainteresowanie szczepionkami. Weźcie takiego Gérarda Depardieu i niech się ze znajomymi zaszczepi poza kolejką.
Aha. No w sumie, no, u nas działa, to zadziała i we Francji.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Od wczoraj hit internetu, no bo w Danii puszczono w telewizji taki serial dla dzieci.
Kto? W Danii? Tak?
W Danii, tak, o człowieku z najdłuższym tym, no, serdecznym druchu między nogami, nie?
Aha. I to był serial dla dzieci w telewizji?
No, a no, no wiesz, to on się Dillermand nazywa, ten bohater, on ma kłopoty z powodu tego długiego peniska, ale też, też yy, wybawia go z kłopotów, na przykład oswoił lwy nim.
Aha.
Jak? Obejrzyjcie.
I, i z tego oburzenie, tak?
No tak, tak.
Ale z drugiej strony to tak, myślicie, że u Filemona to był ogon? No to tak.
No, no, a muminki chodziły bez majtek i nikomu to nie przeszkadzało.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Jeśli teraz dopiero obudziliście się i włączyliście R M F F M, e, przypomnijmy najważniejszą informację wczorajszego wieczora. Grupa zwolenników Donalda Trumpa wdarła się do budynku amerykańskiego kongresu.
Tak, łączymy się jeszcze raz z Pawłem Żuchowskim, naszym korespondentem w Waszyngtonie. Jak teraz wygląda sytuacja na Kapitolu?
Teraz przed amerykańskim kongresem jest już spokojnie. W zasadzie jest w tej chwili już więcej dziennikarzy niż samych protestujących. Przyjechali do stolicy Stanów Zjednoczonych zorganizowanym transportem i po prostu autobusy wyjechały z amerykańskiej stolicy. One miały po prostu ustaloną godzinę wyjazdu, a więc wygląda na to, że w tej chwili już na ulicach amerykańskiej stolicy będzie spokojnie.
Ha! Autobusy, w sensie autokary.
Autobusy. Tak.
Znaczy była wycieczka, to była wycieczka. Zwiedzanie Kapitolu od środka, nie?
Tak. I potem, potem przyszła pani, kochani, koniec grzybobrania, wsiadamy do autobusów i wracamy.
Wyżywienie we własnym zakresie. <laughs>
Poranny show w R M F F M. Wstawaj, szkoda dnia.
Może teraz jakiś lżejszy temat, tam coś w prasie jest, co masz?
No, no to tak, jest, jest, jest. Dzisiaj są zdjęcia z wczorajszych pochodów e, z okazji Święta Trzech Króli, takich małych pochodów. No, no na przykład zdjęcie z Warszawy.
No i co tam jest?
Król z policjantami. Jak czytam, król został spisany, bo nie miał maseczki. Hmm?
W, w Betlejem też nie miał maseczki, tylko korony i żadni policjanci się do niego nie, trzep, nie przyczepiali, no.
Nie, nie, no ale to, to ci policjanci to wyszli na wysłanników Heroda. No nieładnie, nieładnie.
Wstawaj.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Ho, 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 ho.
Tą najlepszą muzyką, co ho, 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 ho.
Dzień dobry, panie Ambroży.
Oho.
No witam serdecznie właśnie.
O, panie Ambroży, panie Ambroży, jak tam wczorajsze skoki?
No.
Oglądał pan?
Wczorajsze skoki, no fenomenalnie, no nie oszukujmy się, okazało się, że szóstego mamy czterech króli w pierwszej szóstce, prawda?
Tak jest, do, do tego tematu oczywiście wrócimy, przypomnijmy, w porannej rozmowie gościem będzie Adam Małysz, ale teraz inny temat, który przed momentem znalazłem w prasie.
No proszę.
Rodzice z Podjasła zatrudnili trzydziestosiedmioletnią nianię, która zamiast niańczyć dziecko opróżniła ich barek. Gdy, rodzi- Gdy rodzice wrócili, okazało się, że niania ma trzy promile.
O to nic, pan.
No, no bo tak się kończą niedopowiedzenia. Powiedzieli niani, że ma ululać, no i ona zamiast dziecka ululała siebie, no.
Dokładnie, dokładnie, tu pan ma rację, panie Olbratowski.
O, dzięki.
Kiedyś poprosiłem Romusia, żeby zrobił podkład na ścianie pod farbę, a ja w tym czasie jadę kupić wałki do malowania. Powiem tak, jak wróciłem, było po robocie. Romuś zrobił taki podkład, że był już gotowy. <laughs> Dlatego w pewnych tematach, kochani, musimy być precyzyjni jak Kamil Stoch.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.
Mam informacje, których powinniśmy się w tym roku trzymać.
Co się dzieje?
Nagłówek w prasie. Niemiecki wilk przeszedł tysiąc kilometrów, znalazł żonę w Polsce i mieszka u teściów.
To się chwalą teściowie po lesie. Mamy zięcia z Niemiec, w euro zarabia.
Euro tam. Ważne, czy miśki Haribo przywiózł.
Tak, i czekoladę z okienkiem.
I niemieckie proszki, a nie tam jakieś euro.
Wstawaj, szkoda dnia.
Wstawaj, szkoda dnia w R M F F M.